Serdecznie w kolejnym odcinku z F S A dwadzieścia dwa. Dzisiaj będziemy prawdopodobnie, to mówię prawdopodobnie, dzisiaj sprzedamy ten owies, który jest w bizonie. No i prawdopodobnie też y, posiejemy tutaj coś. Bo nie wiem, czy tą słomę będę prasować, czy nie. Ale dobra, mniejsza. Najpierw muszę tu wsiąść do tego mojego Ursusa. Pięknego. O kurde. Dobra, i rozładuję tutaj e, ten owies, co tu jest. <laughs> No, dobra. Rozładowujemy. Dobra, sobie wyjdę. Ogólnie mam tego bizona. Chociaż yy, pobrałem w modyfikacjach, yy, nie zwracajcie na to uwagi, dobra? Yy, pobrałem sobie w modyfikacjach tego, Fachra i poczekajcie, no, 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 nie mogę tego teraz znaleźć. Yy, o, tego bizonka. Ale stwierdziłem, że ten z kabiną będzie lepszy. Tego bizonka pr- prawdopodobnie, i tu też kolejny <laughs> raz pra- prawdopodobnie, Yy, kupię, poczekajcie, kupię tego tu Zetorka. No taki mały Zetor, no może nie taki mały, bo ma aż pięćdziesiąt dziewięć koni. No nie no, w sumie mały, ale dobra. Planuję go kupić. Yy, nie wiem, jak to jeszcze tam się będzie, ale jakoś to tam mam nadzieję, że będzie. Dobra, to składamy. Świder wytu-, dobra, aktualizacja mi się pobrała. Zaparkujemy sobie tego... Oj, lag. Zaparkujemy bizonka. Yy, nie pozwoziłem jeszcze kostek słomy, ale to się pozwozi. Po prostu trochę mi się nie chciało. To się pozwozi też. Dobra, wjeżdżamy tutaj. Nie zahaczę? Nie, tu stoi też sześćdziesiątka. Dobra, opuszczę sobie headerek. No i gasimy. Tu stoi też sześćdziesiątka piękna. Yy, dobra, tu w sumie otworzę tę bramę. Eee, co dalej? Tu mamy ten, tego pick-upa, tu Zetorek jest. Ogólnie trochę nie podoba mi się ta gospodarka. Chyba coś sobie tu przemaluję.
Bo tak trochę no pusto, tak dziwny teren. Może coś dobuduję. Yy. Chwila, jaka to nawierzchnia? O, to może być. Tylko sobie zwiększę, o. Nie, no nie takie duże. Chwila, może trochę mniejsze, o. Tak o sobie tutaj zrobię. Tutaj też. Trochę mi pieniędzy ucieka z konta, ale nic nie poradzę. Tutaj mamy drogę, tu jest brama, okej. Tu, co to są za mijaki w ogóle? Tu mamy płot. Idąc dalej. E, tu jest po prostu dróżka i tu sobie chyba wstawię bramę. Albo nie, bo może kupię y, tą tutaj y, działkę. No, okej, tu ma gospodarstwo mój, mój sąsiad, ale pług, pług jest mój. Pług jest mój, ale tu ma gospodarstwo mój sąsiad. Nie wiem, czy tego gospodarstwa też nie kupię. No, zabiorę sąsiadowi teren. No co tam. E, no, dobra, idziemy dalej. E, tu mamy naszą czterdziestkę. Taką też mam w realu. Taką czterdziestkę piękną. E, do prasowania jest to. No nie chce mi się teraz tego robić, ale dobra. Poprasujemy się. Chwilkę. Bo na to nie idzie zatrudnić pracownika. O kurde. Krzywo jadę. Co jest? O. No trochę mam tego do prasowania. No nie ukrywam, trochę jest. O, tu mamy też taki fajny terenik i tam jest mój silos. Jak jakieś mijaki, to ja na to nie zwracam uwagi po prostu. No bo... No raz, że mało tej słomy. Po prostu nie chce mi się też. Ale dobra. Sobie poprasujemy tu chwilę. <laughs> Ale dobra, wracając do ceny owsa. Cena nie jest najgorsza, ale też nie jest najlepsza. Ja sobie sprawdzałem. No i czekajcie, zaraz wam tu pokażę. Tylko sobie na, na, nakieruję się. O. No, cena owsa nie jest najlepsza. Teraz jest no po, po tysiąc czterysta. Tak naprawdę jest maksymalnie po tysiąc dziewięćset. O kurde. Ale chyba ją sprz-, chyba ten owies sprzedam, bo mam mało pieniędzy. sześćdziesiąt tysięcy. Okej, niby dużo, niby mało, ale... No i czeka mnie jeszcze zbieranie tego. No niestety. Ale dobra. Gasimy sobie silniczek. I idę do Ursusa mojego. I właśnie, to jest trzy tysiące siedemset litrów, czyli yy, tysiąc pięćset przyjmijmy razy cztery. tysiąc pięćset razy cztery, no to jest no mało za, za to zarobię. Jęczmienia ile mam? Też osiem tysięcy. A za jęczmień cena to już w ogóle, w ogóle niska, więc no chyba to wysypię. Dobra. Chyba po prostu będę czekać, aż ta cena wzrośnie i jak będę miał trochę więcej. Yy, trochę więcej tego owsa. Ogólnie cała mapa wygląda tak. No, mapa jest duża. Znaczy, takich średnich rozmiarów. I mam działkę jeden, działkę dwa i działkę dziesięć. Działka sto trzy to jest właśnie no, teren mojego sąsiada. To pole mi się podoba, czyli działka dwadzieścia sześć. jedenaście tak średnio, dwanaście też. No ale w przyszłości się kupi ten tu obszar. Ten tu właśnie obszar. Tu, tu bym nie szedł, bo tu są wąskie pola i takie no, ba-, ba-, bardziej koślawe. A przecież tę dróżkę, o tutaj tę dróżkę można zaorać i te, i te pola połączyć. Ale to w przyszłości. Na razie nie mam aż tyle pieniędzy.
Dobra, se tu wjadę. Właśnie, muszę zgasić. E, też sprawdzę, po ile jest e, słoma, bo tu trzydziestka stoi jeszcze z tą przyczepką od poprzedniego odcinka. E, nie wiem właśnie, ile ta słoma kosztuje, ale się zobaczy. Za słomę, chwila, słoma sto dwa za tysiąc litrów. O, sto czterdzieści siedem. Dobra, to chyba się ją sprzeda. To jakoś tu za załaduję to. Na tę małą przyczepkę. To jest dosłownie taka mała przyczepka. Ale trzydziestka to ciągnie. A nie chce mi się kupywać większej, no bo... Hmm. Jak zrobimy większą y, sprzedaż słomy, to wezmę tego. Y, dziewięćset dwanaście albo... I tu mówię albo... Y, wezmę tego y, Zetorka. Tam chyba Proxima, czy tam nie wiem. Tam chyba jest Proxima. Nie no, błagam. No. Głupia kostka. A! O. No, na razie to będzie taka mała sprzedaż, bym powiedział. Nie będzie jakaś duża. Ale zawsze tam jedna kostka ma siedemset litrów. Cena jest za tysiąc sto dwa, no to zawsze trochę. Trochę się zarobi. Okej, nie spadła. Trochę pozbieram też z pola. Ale te kostki są właśnie y, fajne. Ło. Te kostki są fajne pod tym względem, że można je podnosić. Bez najmniejszego problemu. I to jest fajne w tych kostkach właśnie. No nie. No halo. Ładuj mi to tu. Eee. Aha. Aha, X D? Aha! O, wyszła. Ojejciu, jejciu, jejciu, ta kostka głupia. Dobra, tu ją położę. No. Kurde. Bo się zaraz skończy zabawa. Ładuję ją tutaj. O, nie to. Nie ten klawisz. Ładuję tu. Dobra, to już będzie byle jak, ale żeby to weszło. I tyle. R R? O nie, no czemu E klikam?
Dobra. O kurde, ale poleciała. O nie, brama mi się zamknęła. Łe, to ciul przeskoczy. O! Zapinamy pasy. Tylko ta kostka, kurde, mnie trochę martwi. Ale dobra. Najwyżej ją zgubię po drodze. I tak to nie jest duża suma, więc... Więc no. Dobra, jedziemy na pole pozbierać jeszcze kilka kostek. Tego owsa jednak nie sprzedam, mam trochę mało. I mi się nie opłaca. Ale ten dźwięk mi się podoba. Te mody są tak dobrze dopracowane, że naprawdę. Dobra, cyk leci. Będę tak robił, że będę kładł na zapięty pas, odepnę pas i znowu przypnę pas. Tak będzie chyba najlepiej. Dobra, mamy kolejną. Ło! Mamy kolejną kosteczkę. Jaka tu wieża mi powstaje, co jest? O! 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 Eee... Okej, nie pytam. Jak się trzyma, to się trzyma. Może być. Chwila. O! Jak się trzyma, to niech tak będzie. Zawsze tysiąc do przodu jakiś tam. Tylko pytanie, czy ta trzydziestka to uciągnie? Powinna uciągnąć, ale... Ale nie wiem. O! No! Na razie taka wieża. Jeszcze wezmę o tę kostkę. Takie to na, na widły się powinno brać, a nie w ręce i... He, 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 he. O! Mamy to. I jeszcze może dwie. Tutaj. No i jeszcze tą wezmę. W sumie to nie zostało mi dużo. Tutaj trochę. Trochę tam z tego pola. Aż tak dużo nie ma. Dobra, rzuć.
Rzucanie tutaj tych kostek to takie nie jest dobre. Uwaga. Dobra. <laughs> Jedziemy z taką górą. Dobra, y, to jest biociepłoelektrownia South Valley. To gdzie to jest? To mleczarnia, to Polhoni, to jest, tu jest biociepłoelektrownia. Odwiedzę se. Mhm. Dobra. Chyba trafię. Nie, bo tu nie jest aż tak daleko. Tu mamy piekarnię, tu mamy tą biociepłoelektrownię. No, pojadę tą drogą i dojadę. Żebym teraz się nie wywalił o byle kostkę. What? Aha. Nie no, super. Akurat dziad mi tu musiał wjechać, nie? Zanim tu się wymanewruje, to po prostu... No i czego korek tu robicie? Łopanie! O, jadę. Jedzie. Jedzie trzydziestka. Dobra, jedziemy do tej biociepłoelektrowni. jedenaście tysięcy dwieście litrów. Ej! To nawet nieźle. Ło. Nawet nieźle. jedenaście tysięcy dwieście litrów. No, tysiąc będzie. Tylko tysiąc. Przy okazji sobie zwiedzę tę mapkę, bo nie zwiedzałem jej. A ta trzydziestka brudna jest masakra. Nie wiem, czy to brud, czy to farba z niej schodzi, nie wiem. Idzie N P C. N P C L. O kurde, drapie. Drapie na tym asfalcie. Pali gumę. Ale korek tworzy. Normalnie w realu to jakiś wolny bieg i na maksa gaz prawie. A nie kurde dwójką szosową jechać. I to w sumie piąty bieg.
A nie piątką, kurde, jechać tak pod górkę. Ja to bym od razu włączył na tam czwórkę, trójkę i gaz do dechy. No i jaki korek, no patrzcie, no. Jaki korek ja, ja, ja tu tworzę tej. Dobra, tu jest ta biociepłoelektrownia. O nie, kostka mi może wypaść. Tak prawdopodobnie się stanie. Tu? Chyba tu. Nie wiem. Najwyżej będzie na mnie. No, to tutaj. To tutaj. Tylko teraz które? No nie! Gdzie ta kostka? Tu. Dobra, to wezmę i ją tak o-, od razu sprzedam. osiemdziesiąt pięć za jedną kostkę. Nie wierzę. Jak się odpina pasy ściągnika? L, dobra. tysiąc trzysta. No zawsze coś. Zawsze ten tysiąc do przodu. Tak patrzę, że no tego paliwa upływa sporo. Z tej trzydziestki. Prój! Prój mi z tej góry! O, tu ładny ten. Ładna rzeczka. No co mnie wyprzedzasz? Od prawej strony jeszcze? Nie wiem, może krzywo jechałem. Ale na to nie zwracam uwagi. Setu... No nie wyprzedzaj mnie!
No. Nie no, fajnie tak se pojeździć trzydziestką, sprzedać belę, wrócić. I ten kurs chyba powtórzę z parę razy. Albo poczekam, aż trochę cena będzie większa. Nie wiem. No, ale w każdym bądź razie trochę tych tu kostek jeszcze jest. I się zobaczy, co dalej. Mm, bo no nie ukrywam, ch- na tym odcinku miało być już kultywatorowanie. Ale z racji tego, że nie pozbierałem tych kostek, no to no nie ma kultywatorowania dzisiaj. No ale... Ale zawsze coś do przodu. W ogóle też nie zwiedzałem tu tych budynków. A, i tak wam jeszcze tylko powiem, że o, tu mamy piękną bramę. Tak wam jeszcze tylko powiem, tu tam mam taki, no pusty teren, nie? I tu mam też taką łąkę fajną. Tak sobie pomyślałem, że tą łąkę się zaora i tu się stworzy pole. Tak, pole. Pole takie, no, na, no wiecie, tam zboża i tak dalej, i tak dalej. Yy. Dowiecie się, co zrobię no, w kolejnym odcinku. Może to będzie siew, może, może kultywatorowanie, nie wiem, a może tworzenie tu tego pola. Mamy trzy warianty, ale nie wiem, jak to dalej pójdzie. Okej, a więc w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć.